Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, dzisiaj opowiem o bardzo ważnym kolejnym etapie w tarczy finansowej. To jest część druga naszego cyklu o tarczy finansowej w ramach biznes w czasie epidemii. I tutaj skoncentrujemy się w tej chwili na małych, średnich i dużych przedsiębiorstwach. Poprzedni vlog dotyczył mikroprzedsiębiorców, a teraz powiemy o małych, średnich i wielkich przedsiębiorcach. I teraz, jeśli chodzi o ofertę Polskiego Funduszu Rozwoju, to mamy tutaj rozdzieloną je na małe, średnie przedsiębiorstwa i duże przedsiębiorstwa. Małe i średnie przedsiębiorstwa to przedsiębiorstwa zatrudniające od 10 do 249 pracowników i przy obrocie za do 50 milionów euro. I tutaj dla takich przedsiębiorców, którzy odnotują spadek obrotów, przygotowano specjalne pożyczki. Te pożyczki nazywają się subwencje, żeby nie były kredytami. I jak to jest proponowane? Po pierwsze, jeśli chodzi o przedsiębiorców, którzy spełniają warunki małego, średniego przedsiębiorcy i mają spadek obrotów od 25 do 50%, dla nich jest pożyczka w wysokości do 6% przychodów za rok 2019. Jeśli chodzi o przedsiębiorców, którzy stracili obroty od 50 do 75%, to taka pożyczka może wynieść aż 6% przychodów za rok 2019. Jeśli chodzi o przedsiębiorców, którzy stracili obroty powyżej 75%, ta pożyczka będzie w wysokości do 8% ich przychodów z 2019 roku. Proszę Państwa, i jak będzie wyglądała możliwość umorzenia takiej pożyczki? Ta pożyczka będzie mogła być umorzona aż w 75%. Po pierwsze, na te 75% składają się trzy elementy. Po pierwsze, jest to utrzymanie miejsc pracy. Jeżeli zostanie to utrzymane, to będzie można o 25% zmniejszyć kwotę zwrotu tej pożyczki. Po drugie, utrzymanie działalności, kolejne 25% i utrzymanie nie większego spadku przychodów, a raczej wzrost i to kolejne 25% przychodów i tej pożyczki może być zwrócone. I tutaj sytuacja jest taka, że przedsiębiorcy, którzy skorzystają z maksymalnego 75% obniżenia tej pożyczki, to będą mieli obowiązek zwrócenia tych 25% uzyskanej subwencji w przeciągu kolejnych 2 lat.
I jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o duże przedsiębiorstwa? Jeśli chodzi o duże przedsiębiorstwa, to kwestia jest bardziej skomplikowana, ale wpisuje się w działania Polskiego Funduszu Rozwoju dotychczasowe. I mianowicie Polski Fundusz Rozwoju będzie udzielał po pierwsze pożyczek płynnościowych i one będą udostępniane na warunkach rynkowych, czyli będziemy mieli sytuację taką, że przedsiębiorca będzie mógł uzyskać taką pożyczkę oprocentowaną według WIBOR plus 100 punktów bazowych na pożyczkę na rok. Jeśli będzie to pożyczka dwuletnia, to jest WIBOR plus 140 punktów bazowych. Kolejne to są pożyczki preferencyjne, trzyletnie i tutaj dla tych dużych przedsiębiorców te pożyczki preferencyjne będą mogły być nawet do 750 milionów złotych. Taka firma otrzyma pożyczkę, a wysokość umorzenia będzie zależna od tego, czy na podstawie rzeczywistych przychodów i obrotów w 2020 i 2021 roku. No i ostatni element dla tych dużych firm to są instrumenty finansowe. Polski Fundusz Rozwoju będzie mógł obejmować akcje bądź udziały firm, oczywiście do 50%, żeby nie uznano tego za pomoc publiczną i będzie mógł w ten sposób finansować działalność konkretnych przedsiębiorców. Szołajski Legal Group włącza się w te działania, pomaga przedsiębiorcom w uzyskaniu tych subwencji bądź pożyczek i mamy w tym zakresie już pewne sukcesy. W naszej ocenie tarcza finansowa to najciekawsze rozwiązanie. Czeka ona na zatwierdzenie przez Komisję Europejską, ale nastąpi to na dniach. Warto z tego skorzystać i do tego namawiam. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.